Panie prokuratorze, ja mam takie pytanie, bo wspomniał pan tutaj właśnie o tym, że niejako można powiedzieć o upadku.
Przepraszam, ja może... Ja może pani podam mikrofon, bo tam w drugiej części sali być może pani nie słychać.
Panie prokuratorze, mówił pan przed chwileczką niejako o, o upadku etosu zawodu prawniczego. Ostatnio gdzieś spotkałam się w mediach, nie pamiętam w jakich, na pewno nie w publicznych, z informacją, że coraz jest mniej chętnych osób na aplikacje różnego rodzaju. I teraz moje pytanie właśnie. Jaka rola w odczuciu moim jako przysłowiowej Kowalskiej bardzo wielka, ale na czym powinna polegać rola prokuratorów niezłomnych, czy też sędziów niezłomnych, żeby ten y, zawód prawniczy odbudować, żeby do tego zawodu trafiali ludzie z kręgosłupami, z kręgosłupami nie naginającymi się za bardzo i żeby te y, osoby, y, wykładowcy, gdzie pan mówi, że są, jest specjalny dobór wykładowców, y, nie miały aż takiego wpływu na to, żeby to prawo, które, którego ci młodzi ludzie są uczeni, nie było y, tak, tak bardzo naginane pod potrzeby. Na czym ta rola powinna polegać? Bo tutaj podczas poprzedniego spotkania w kafejce był pan sędzia Markiewicz, który mówił, z tego co pamiętam, że Iustitia zrzesza około trzech i pół tysiąca członków. Słyszy się w mediach o bardzo niewielkiej liczbie sędziów, być może jest to za mało nagłośniane, które, którzy starają się, czy też orzekają zgodnie z przepisami prawa, stosując wprost przepisy prawa, a nie naginając. To samo jest tutaj w przypadku prokuratury. Mówi pan, że tylko jedna trzecia sędziów, prokuratorów jest niezłomna. Więc jak to dalej będzie wyglądać? Czy do tego do zawodu prawniczego będą trafiać ludzie, na których rzeczywiście będzie można kiedyś polegać, że są obiektywni?
Ja powiedziałem, że jedna trzecia, czyli dwa tysiące, to jest ta liczba prokuratorów, która jest zadowolona z tego, co jest, bo im się finansowo poprawiło. Natomiast jeśli chodzi o mniejszą liczbę osób, które chcą podjąć aplikację, zdają te egzaminy na aplikację. Powody mogą być różne. Powodem może być tłok na rynku prawniczym. Rynek prawniczy jest zatłoczony, trudno jest przebić się na, na, na tym rynku nowej osobie, która powiedzmy No, nie ma jasnej przyszłości i będzie walczyła samodzielnie o swój byt. Albo będzie wykonywała prace takie usługowe w jakiejś kancelarii, no, no, czyli, czyli rynek może odstraszać trudny od aplikacji. Jeśli chodzi o to, żeby sędziami zostawali e, e, ludzie o świetnej opinii, e, świetnym, wszechstronnym wykształceniu prawniczym, to takie rozwiązanie e, w dyskusji publicznej funkcjonuje. Chodzi o to, żeby stan sędziowski rzeczywiście stanowił ukoronowanie kariery prawniczej, czyli by sędziami zostawali doświadczeni prawnicy z innych zawodów. Z zawodu radcowskiego, prokuratorskiego i, i z korporacji adwokackiej, ale tutaj mamy, mamy, trzeba powiedzieć jasno, barierę dochodową, bo świetny prawnik, który wykonuje wolny zawód, nie zrezygnuje z prowadzenia własnej kancelarii, jeżeli nie będzie otrzymywał dobrych pieniędzy jako, jak, jako sędzia. Jeśli chodzi o, o prokuratorów, no cóż, to, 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 to też, też chyba kwestia e, e, właściwego fluidu w, pro, w prokuraturze. Jeżeli e, e, przyjdą młodzi ludzie po, po, po prokuratorskiej szkole i sędziowskiej do prokuratury i zetkną się ze starszym pokoleniem, które nie jest zmanierowane, e, które e, będzie tych e, młodszym kolegom e, przekazywało e, e, merytoryczne informacje, profesjonalne porady, jak się uporać z pewnymi problemami, a nie będzie przekazywało e, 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 informacji o trikach prawniczych, żeby się od sprawy uwolnić albo zakończyć, to musi kiedyś, e, że tak powiem, zafunkcjonować. Natomiast no, takiego panaceum na to, żeby stało się od razu dobrze, no, no nie ma. No, trzeba, trzeba pracować, od podstaw trzeba pracować nad tym, żeby ten właściwy duch w prokuraturze panował. Ja zaczynałem pracę w prokuraturze w osiemdziesiątym czwartym roku jako, jako aplikant. To była jeszcze, tak jak mówimy, komuna. Z tym, że komuna miała wybite zęby przez Solidarność.
I e, w tym czasie e, ludzie, którzy e, uczyli mnie, a wywodzili się z grona prokuratorów, e, zawodu prokuratorskiego, to uczyli mnie takich prokuratorskich ideałów, które mi zostały w pamięci. Oczywiście później przyszedł moment konfrontacji tych ideałów z życiem w prokuraturze. Nie, nie zawsze ideały wygrywały w starciu z przełożonymi, bo było różnie, ale no, no cóż, to, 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 to nie ma wyboru. E, e, trzeba będzie prowadzić cały czas e, e, obiektywną ocenę wszystkich prokuratorów, tych słabych intelektualnie również, nie, nie, choćby chcących dobrze pracować, ale jednak nie potrafiących, tych, którzy potrafili zdać egzaminy, a nie potrafią być prokuratorami. Nie? Po prostu dziękować im za pracę. Ciągle wymieniać, jeżeli kadrę doskonalić, specjalizować i pozbywać się e, osób, które są kulą u nogi i słabszym ogniwem, które mogą się sprawdzić jako e, urzędnicy e, w urzędzie, czy, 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 czy w jednym, czy drugim. Ale uczciwie.
Drodzy Państwo, jeszcze jakieś pytania? Bo będziemy powoli zmierzać do końca. Yy...
Ja takie lżejsze tylko pytanie, jak się skończy pana zdaniem sprawa dwóch wież w prokuraturze i sprawa pana Banasika?
Dwóch wież. To jaka sprawa?
Leciutkie, leciutkie pytanie.
Sprawa.
E, e, odpowiedź, e, odpowiem, poproszę panią o numer telefonu i zadzwonię do pani gdzieś o dwudziestej drugiej trzynastego października. E, bo, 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 bo wyborcy właśnie wrzucając głosy do urny yy, odpowiedzą, czy zostanie wszczęte śledztwo, czy zostanie czternastego października e, e, wydana odmowa wszczęcia śledztwa. A propos, jeden z zarzut, zarzutów dyscyplinarnych, które mam, <laughs> dotyczy tego, że przez cztery miesiące nie nadałem biegu sprawie.
Taka cholerna komisja.
Ani nie odmówiłem wszczęcia śledztwa, ani nie wszcząłem śledztwa. Tyle tylko, że ja w tym czasie dwa miesiące byłem nieobecny. I po tych dwóch miesiącach, przez te dwa miesiące praktycznie nikt mnie nie zastępował. I po to, w tych dwóch miesiącach zastałem hałdy akt i ja pamiętam tę sprawę. Ona, ona zniechęcała do czytania, tak prawdę mówiąc, ale wtedy miałem tylko do wyboru mniejsze zło. I ja mam być ukarany za to, za co prokurator Śpiewak została awansowana i nagrodzona finansowo. Troszkę będę się z tym nie zgadzał, jeżeli dojdzie do ukarania mnie. Jeżeli mamy kończyć, tak?
Jeszcze mamy dziesięć minut.
Jeszcze nie, no nie musimy.
Absolutnie.
To jeśli Państwo nie mają pytań, bo my z żoną dzisiaj jeszcze wracamy do, do Warszawy, to, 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 to spokojnie jeszcze możemy porozmawiać po oficjalnym zakończeniu spotkania i, i, i powiem, że dzisiaj wyjątkowo e, e, pewnie będę jechał, bo mam zdjęcie ze świętym Krzysztofem.
To jeszcze raz spytam, czy ktoś z Państwa ma pytanie do pana prokuratora. Już idę z mikrofonem.
Ja bym się chciała czegoś dowiedzieć na temat Trybunału Stanu. Bo mamy nadzieję, że kiedyś dojdzie do tego. I czy to już...
Trochę bliżej może.
A słyszał pan? O, tak?
Tak, słyszałem.
No, to mam nadzieję, że no, kiedyś do tego dojdzie i czy, czy jest ten Trybunał Stanu, czy dopiero musi powstać?
E, no to znowu kwestia, kwestia arytmetyki wyborczej, bo żeby postawić kogoś przed Trybunałem Stanu, to, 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 to musi być większość kwalifikowana, e, czyli nie, nie, niezwykła większość, e, połowa plus jeden głos, tylko, tylko kwalifikowana.
dwieście siedemdziesiąt sześć.
A jeżeli chodzi e, o e, obecne cztero, czterolecie, to niewątpliwie ono ożywi pracę Trybunału Stanu w przyszłości i to, i, i, i to znacznie. E, można mówić o różnych rzeczach. Do nas przemawiają najlepiej e, obrazki. W takim świecie żyjemy i w moim przekonaniu, znaczy na pewno ja, na pewno ja za, zapamiętam prezydenturę Andrzeja Dudy poprzez ten moment, kiedy w nocy zaprzysiągł sędziów dublerów Trybunału Konstytucyjnego. Potajemnie prezydent stosuje wybieg, by uprzedzić Trybunał Konstytucyjny, który miał wydać orzeczenie uniemożliwiające tą decyzję. Tak zapamiętam prezydenta Dudę jako człowieka, który łamie konstytucję, ukrywając się w nocy.
Pod osłoną nocy.
Podobnie jak, jak parlament zapamiętam z tych obrad, które toczyły się w środku nocy i opozycja nie była dopuszczana do, do głosu, do, do debaty.
szesnastego grudnia. szesnastego grudnia dwa tysiące siedemnaście. szesnaście, przepraszam, tak, to było dokładnie szesnastego grudnia.
Czy jeszcze ktoś ma pytanie?
szesnastego.
Ja tylko powiem takie spostrzeżenie.
Basia ma donośny głos, więc nie będę szedł mikrofonu.
E, tak, tak, nie trzeba. E, takie spostrzeżenie właśnie laika. Zawsze mi się wydawało, że sądownictwo to jest taki trójkąt, jak piramida. Z jednej strony jest oskarżyciel, czyli prokurator, z drugiej strony jest obrońca, czyli adwokat, a nad nimi obojgiem są, jest sędzia, który wysłuchuje jednej strony, wysłuchuje drugiej strony i wydaje wyrok. Od kiedy jest Ziobro, mam wrażenie, że to się odwróciło i w tej chwili na samej górze jest zero.
No nie, nie, ja się nie zgodzę. Ja, ja, ja będę, będę stał tutaj po, po, po stronie sędziów. I, i, i wracając jeszcze do, do, do pani wypowiedzi, jednak, jednak tych sędziów, którzy interpretują konstytucję i orzekają w zgodzie z konstytucją, głównie w sprawach o wykroczenia, bo jako wykroczenia są rozpoznawane e, sprawy udziału obywateli e, w manifestacjach, w zgromadzeniach.
To jest odczucie laika.
Tych sędziów jednak je, jest, jest sporo.
Nie tylko.
Ja nie w tym sensie mówiłam.
Jest sędzia Marek Przysucha w Częstochowie, który wydaje wyroki na podstawie przepisów konstytucyjnych rozszerzonych i na podstawie przepisów prawa unijnego.
I chwała mu, bo, bo to jest prawo obowiązujące w Polsce. Natomiast y, y, jeszcze, jeszcze do wypowiedzi pani, pani sędzi Korwin-Piotrowskiej. Ja mam nadzieję, że ja nie jestem dziwakiem, ale jak rozmawiam z kolegami, to oni też przyznają się do tego, że znaczy przyznają się, mówią, że y, y, zdarza im się, czy zdarzało im się wnosić o uniewinnienie y, oskarżonego. Dla mnie to jest normalny wniosek, jak każdy inny, kiedy sytuacja na rozprawie ulega e, e, zmianie, kiedy pojawia się nowy istotny dowód. E, a e, jak występowałem przez te ponad piętnaście lat przed sądem kasacyjnym, to no niestety słyszałem takie głosy od doświadczonych adwokatów, że o, po raz pierwszy prokurator poparł adwokata, na to, na to yy, wtedy yy, przewodniczył sędzia Płóciennik, yy, odparł. To nie znała pani prokuratora Parchimowicza, on nas już tutaj przyzwyczaił do takich numerów.
Panie prokuratorze, koleżanka mówi czternaście lat orzeka, jeszcze jej się nie zdarzyło.
Nie? To yy, yy, teraz, yy, bo, bo na Żoliborzu pracuję od, od yy, maja i, i powiedzmy na końcówkach to yy, byłem kilku, natomiast yy, na Mokotowie W jednej sprawie wniosłem o uniewinnienie obojga oskarżonych i w dwóch albo w trzech sprawach cofnąłem y, y, akt oskarżenia. Uznając...
Zdarzają się, na pewno się, takie sytuacje się zdarzają.
Proszę? Tak, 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 tak.
One się zdarzają. To są naprawdę...
Dla mnie to jest normalne. Po prostu z dowodów wynika, że ktoś jest niewinny i tyle. Y, y, a y, y, cofam akt oskarżenia. Kiedy mam y, taką sytuację, że y, y, albo wnoszę uniewinnienie, albo cofam y, ten akt oskarżenia, to w zależności od stadium procesu. Jeżeli proces zmierza do końca, to już nie ma co się wygłupiać i, i, i cofać aktu oskarżenia. Trzeba, trzeba być do końca i, i zgodnie z tym, co, co uważam i czuję, wnosić o uniewinnienie. Jeżeli jest początek procesu i widać, że e, oskarżenie e, jest bardzo wątpliwe, proszę bardzo, cofam akt oskarżenia, a e, pokrzywdzony może e, popierać jako oskarżyciel posiłkowy e, ten akt oskarżenia.
Czy, czy są w, w Opolu prokuratorzy um, no.
Nie ma.
Ja nie dokończyłam pytania.
Ale odpowiedź brzmi nie ma, bez względu na to nie, nie, nie kojarzę nikogo z
No rozumiem.
Konstytucją, głównie w sprawach o wykroczenia, bo jako wykroczenia są rozpoznawane sprawy udziału obywateli w manifestacjach, w zgromadzeniach.
województwa opolskiego, z okręgu prokuratury opolskiej, kto by był członkiem naszego stowarzyszenia, ale mogę się mylić. Czyli jeżeli ktoś jest, to, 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 to
Tych sędziów jednak jest, jest sporo.
Nie
pojedyncza czy, czy, czy,
Nie, nie w tym
tylko.
czy dwie
Jest
sensie nie ma.
osoby.
sędzia Marek Przysucha w Częstochowie, który wydaje wyroki na podstawie przepisów konstytucyjnych rozszerzonych i na podstawie przepisów prawa unijnego.
I jeżeli jest, to za bardzo nie dał się zauważyć w działalności naszego stowarzyszenia. I chwała mu, bo, bo to jest prawo obowiązujące w Polsce. Natomiast y, y,
Chciałem tylko powiedzieć, że być może istnieje jedna rzecz, jeden pozytyw w przesunięciu pana do prokuratury rejonowej.
jeszcze, jeszcze do wypowiedzi pani, pani sędzi Korwin Piotrowskiej.
Opolu.
Ja mam nadzieję, że ja nie jestem dziwakiem, ale jak rozmawiam z kolegami, to oni też przyznają się do tego, że znaczy przyznają się, mówią, że y, y, zdarza im się, czy zdarzało im się wnosić o uniewinnienie y, oskarżonego.
Nie. Wnoszenie o uniewinnienie to jest również dla mnie w mojej profesji wyjątek absolutny przez prokuratora. Dlatego być może to jest pozytyw jedyny. Właściwie. Ale to jest...
Dla mnie to jest normalny wniosek, jak każdy inny, kiedy sytuacja na rozprawie ulega e, e, zmianie, kiedy pojawia się nowy istotny dowód, e, a e, jak występowałem przez te ponad piętnaście lat przed sądem kasacyjnym, to no niestety słyszałem takie głosy od doświadczonych adwokatów, że o, po raz pierwszy prokurator poparł adwokata, na to, na to yy, yy, wtedy przewodniczył sędzia Płóciennik, Odparł.
Znaczy... Jak, jak człowiek jest młody i tam nasadzają mu do głowy różnych niekoniecznie mądrych myśli, to początkowo też tak, tak patrzyłem e, e, z nieufnością na, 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 na obrońców, a szczególnie wtedy, kiedy powiedzmy bronili przegranej sprawy, ale wtedy nie rozumiałem tych zawiłości, jakie
To nie znała pani prokuratora Parchimowicza, on nas już tutaj przyzwyczaił do takich numerów.
Związane są z relacjami klient, żądanie bronienia go w określony sposób i obrońca.
Panie profesorze, koleżanka mówi czternaście lat orzeka, jeszcze jej się nie zdarzyło.
Natomiast jak występowałem przed Sądem Najwyższym piętnaście lat, to, to często przy pustej sali z jednej strony obrońca, z drugiej prokurator, to się na nich, tych obrońców, napatrzyłem.
Nie? To y, teraz już, y, bo, bo na Żoliborzu pracuję od, od y, maja i, i powiedzmy na końcówkach to y, byłem kilku, natomiast y, na Mokotowie
Różni są. I proszę, proszę mi wierzyć, że wtedy dojrzałem różnicę w odcieniu żabotów adwokatów.
w jednej sprawie wniosłem o uniewinnienie obojga oskarżonych i w dwóch albo w trzech sprawach cofnąłem y, y, akt oskarżenia.
Że jedni mają zielone jak zielone baksy, dolary, a drudzy mają żaboty takie, o takim odcieniu zieleni,
Uznając...
Zdarzają się takie
jak, jaki
Proszę?
rzeczy, takie sytuacje się zdarzają.
kojarzony jest z
Tak, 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 tak.
One się zdarzają.
nadzieją. Widziałem adwokatów, którzy, głównie młodych, którzy nie wnosili o to, by zasądzić honorarium należne im z tytułu obrony z urzędu.
Dla mnie to jest normalne. Po prostu z dowodów wynika, że ktoś jest niewinny i tyle. Y, y, a y, y, cofam akt, y, kiedy mam y, taką sytuację, że y, albo wnoszę uniewinnienie, albo cofam y, ten akt oskarżenia, to w zależności od stadium procesu.
Później w obecnych czasach poznałem no, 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 no wielu młodych adwokatów, głównie młodych, ale, ale nie tylko młodych, takich, którzy angażują się pro bono w różne sfery, sfery działalności społecznej, e, głównie sferę e, obrony praw człowieka.
Jeżeli proces zmierza do końca, to już nie ma co się wygłupiać i, i, i cofać akt oskarżenia, trzeba, trzeba być do końca i, i zgodnie z tym, co, co uważam i czuję, wnosić o uniewinnienie.
Chylę przed tymi młodymi ludźmi e, czoła. I e, takie e, sytuacje na sali Sądu Najwyższego, bo tam, tam, proszę Państwa, zawsze był koniec sprawy.
Jeżeli jest początek procesu i widać, że e, oskarżenie e, jest bardzo wątpliwe, proszę bardzo, cofam akt oskarżenia, a e, pokrzywdzony może e, popierać jako oskarżyciel posiłkowy e, ten akt oskarżenia.
Ta sprawa najczęściej, która została wywołana, ona, ona za, za czterdzieści minut się kończyła w tym Sądzie Najwyższym, bo wcześniej sąd od...
Czy, czy są w, w Opolu prokuratorzy um, no.
Nie ma.
Nie dokończyłam pytania.
Ale odpowiedzi nie ma, bez względu na to. Nie, nie, nie kojarzę nikogo z województwa opolskiego, z okręgu prokuratury opolskiej, kto by był członkiem naszego stowarzyszenia, ale mogę się mylić.
Rozumiem.
Czyli jeżeli ktoś jest, to, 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 to pojedyncza czy, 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 czy dwie osoby. I jeżeli jest, to za bardzo nie dał się zauważyć w działalności naszego stowarzyszenia.
Hmm?
Jeszcze jakieś pytania?
To się nie czujemy bezpiecznie.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że być może istnieje jedna rzecz, jeden pozytyw w przesunięciu pana do prokuratury rejonowej.
W Opolu.
Nie. Wnoszenie o uniewinnienie to jest również dla mnie w mojej profesji wyjątek absolutny przez prokuratora. Dlatego być może to jest pozytyw jedyny właściwie.
<laughs> Nie, to znaczy, a, to jest, znaczy, <clears throat> Jak, jak człowiek jest młody i tam nasadzają mu do głowy różnych niekoniecznie mądrych myśli, to początkowo też tak, tak patrzyłem e, e, z nieufnością na, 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 na obrońców, a szczególnie wtedy, kiedy powiedzmy bronili przegranej sprawy, ale wtedy nie rozumiałem tych zawiłości, jakie e, e, związane są z relacjami klient, żądanie e, bronienia go w określony sposób i obrońca. Natomiast e, jak mówię, występowałem przed Sądem Najwyższym piętnaście lat, to, to często przy pustej sali z jednej strony obrońca, z drugiej prokurator, to się na nich, tych obrońców, napatrzyłem. Różni są. I proszę, proszę mi wierzyć, że wtedy dojrzałem różnicę w odcieniu żabotów adwokatów. Że jedni mają zielone jak zielone baksy, dolary, a drudzy mają żaboty takie, o takim odcieniu zieleni, jak, jaki kojarzony jest z nadzieją. Widziałem adwokatów, którzy, głównie młodych, którzy nie wnosili o to, by zasądzić honorarium należne im z tytułu obrony z urzędu. Później w obecnych czasach poznałem no, no, no wielu młodych adwokatów, głównie młodych, ale, ale nie tylko młodych, takich, którzy angażują się pro bono w różne sfery, sfery działalności społecznej, e, głównie w sferę e, obrony praw człowieka. Chylę przed tymi młodymi ludźmi e, czoła. I e, takie e, sytuacje e, na sali Sądu Najwyższego, bo tam, tam, proszę Państwa, zawsze był koniec sprawy. Ta sprawa najczęściej, która została wywołana, ona, ona za, za czterdzieści minut się kończyła w tym Sądzie Najwyższym, bo wcześniej sąd odbył taką wstępną naradę, a później po wystąpieniach stron decydował, czy te wcześniejsze ustalenia jednak po wystąpieniu stron były trafne, czy nie. Ale no są sprawy takie typowe, schematyczne i, i nie o nich chcę mówić. Ale były takie sprawy, kiedy jako prokurator wychodzę na salę rozpraw i dalej nie jestem pewien, co, co powiem, tak, tak prawdę mówiąc, bo zaczyna obrońca. Kiedy jest kasacja na korzyść, zaczyna obrońca. I nieraz tak było, że e, e, to właśnie mowa obrońcy spowodowała, że w tym momencie e, e, zapalała się w głowie jakaś lampka, co pozwalało mi wstać i czystym głosem jeszcze wzmacniać argumenty, które, które podniósł obrońca. Nie zawsze skutecznie, bo, bo czasami sąd mimo e, zgodnych wniosków stron e, postępował inaczej, ale e, Nauczyłem się też w częstym kontakcie z adwokatami cenić taką inną szkołę patrzenia na prawo i rozumienia prawa. To też jest pożyteczne, bo człowiek może, jak życie pokazuje, znaleźć się po drugiej stronie prokuratorskiego biurka.
Teraz, teraz ja przyjmę mikrofon może.
Ja przekażę ten mikrofon, tylko y, powiem, że y, ja jestem w innej roli procesowej na sali i właściwie nie zdarza mi się kiwać głową, potakiwać, kiedy mówi prokurator. Y, dzisiaj mi się to zdarzyło bardzo wiele razy, za co bardzo dziękuję.
Jeszcze chciałam zapowiedzieć dwie osoby, które coś dla ciebie mają. To są takie dobre duchy kafejki. Zawsze są z nami od samego początku. Stworzyły coś legendarnego. Monia, mimo że ma, nie ma jeszcze jedenastu lat, prawda? dziesięć dopiero. Od, zawsze była na każdym łańcuchu światła. Jest w każdej kafejce. Jej, to jest jej mama, która wpadła na pomysł stworzenia kolażu Wolni Ludzie z Opola. On jest w Sądzie Najwyższym. Także bardzo mi jest miło cię z nimi poznać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Może zobaczysz.
Tak, oczywiście.
Fotka wspólna, fotka wspólna.
O,
Mhm.
o, jakie piękne.
Nie wiem, czy słyszałeś o słynnych opolskich ryżakach.
Nie. Dziękuję bardzo.
Nie wiecie naprawdę, z jakiego powodu ten ryż w środku. To może to, jak zakończymy transmisję.
No ja, ja mogę powiedzieć podczas.
Proszę.
Chodzi o nawiązanie do y, słynnej wypowiedzi nie mniej
Dziękuję bardzo.
Tam stań, bo ci, tutaj, tutaj cię nie widać.
słynnego premiera.
Ja potrzymam.
A musi być mnie widać?
Nie wiem.
Chodzi o ryż, o miskę ryżu. Wpadła na ten pomysł, wpadły na ten pomysł Hania z Monią właśnie.
Brawo.
Zapowiadamy kolejną?
Ty,
Czy jeszcze nie możemy?
możemy zapowiedzieć, że naszym kolejnym gościem będzie mecenas Karolina Kuszlewicz.
Możemy już powiedzieć o tym.
Będziemy mówić o prawach zwierząt.
Adwokatka od zwierząt. I o ekologii.
Natomiast jeszcze nie możemy powiedzieć kiedy dokładnie, bo to być może dwudziestego ósmego października pisała.
W listopadzie.
Niedawno.
I też dwudziestego w poniedziałek jesteśmy.
W każdym bądź razie, wracając do naszego gościa, bardzo dziękujemy za mądre dwie godziny.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, za cierpliwość i anegdota związana z Karoliną Kuszlewicz, która broniła krowy, które tam pod Gorzowem też nie były i one teraz...
Ja też.
Ja tak też.
No, brawo. Ale z Karoliną się potykałem w sprawie wznowieniowej wilka, tego co tam czerwonego kapturka i babci, i Karolina wygrała, e, e, bo okazało się, że wilk był ofiarą hejtu braci Grimm przez dwieście lat.
Tak, tak. W Sądzie Najwyższym. Mhm.
Ale, ale gdzieś tam przy okazji Karolina przysłała mi zdjęcie wszystkich uczestników tego procesu wznowieniowego i, i z taką miłą informacją, a ja wiedząc o tym, że ona te krowy pod, pod, pod deszczem, od, odpisałem od razu, tak, byczo było i trzy zwierzątka narysowałem. No i Karolina odpowiedziała, mu. Dziękuję bardzo.